Siemano widzowie, dzisiaj przedstawiamy najlepsze postacie yy, na knockout. A więc, dobra. A więc pierwsza postać to jest ee, ten Brock. Dlaczego wybrałem Brocka? No bo, no bo dużo zadaje, może pokonać yy, dużo, dużo tych, no, ludzi, yy, tych przeciwników. Bo wiecie, że Brock strzela z daleka i to, i to, be, i to, be, ale, ale to jest mój wybór. Każdy ma swój. No wiecie, że każdy ma swój wybór. No. Kolejna postać to jest... Czekaj, bo... Kolejna postać to jest Chester. Dlaczego Chester? Chester też jest... Chester na każdy tryb może być dobry, bo, no bo, no bo jak gracie Chesterem, to, to e, przeciwnik nie wie, jakiego e, ulta byś używał, bo e, Chester ma pięć ataków. Jak się to się... Ma taki atak, taki atak, taki atak i atak, ale, ale to jest, e, wiecie, mój wybór i się nie śmiejcie z mojego wyboru. No. Kolejna postać to jest to jest Perła. Dlaczego Perła? Już wam pokazuję. Perła jest też dobra, ale, ale ja wybrałem tu z nokautu. Bo jak, bo jak zobaczcie, bo zo, zobaczcie ile dużo zadaje. I jak podejdę do nich, do tych, to, to zadaje, to zadaje dużo obrażeń. I więc też y, na przykład y, macie perłę i na przykład y, podchodzi do was taki Frank. I wtedy go klepiesz i potem musisz poczekać, jak użyjesz ulta. No i masz gotowe.